Siemano! Z tej strony Ditch. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny zrobimy opening skrzynek. Jak widzicie, mam tutaj 10 skrzynek z Demonisa i 3 skrzynki z Vivany Nandin. Mam nadzieję, że taki opening szybki wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, subika, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i kliknijcie w dzwonek powiadomień, aby być na bieżąco z następnymi filmami. Także nie przeciągając, zaczynamy. Pierwsza skrzynka. Lekkie pląsy driady. Mogło być lepiej. Kolejna. I mamy unikat. Misterny splot driady.
Pierdoliłam, że to było kurwa te.
Super. No i ostatnia z Wiwki. Uwaga. No i mamy bukiet jaskółczego ziela.
Zdążyłam się kurwa zeszczać, jakby mi się lać chciało.
Czyli kurczę, no nie za ciekawie z tych skrzynek z Wiwki.
Te. No.
Teraz przechodzimy, można powiedzieć, do gwoździa programu. Skrzynie z Dema. No, otwieramy je. Pierwsza.
Leżały 2 lata, kurwa.
Róg niechcianej obfitości.
Wyglądałam dobrze, ale zanim bym się rozebrała, to bym się zeszczała.
Kolejna. Usmolone kopyto. Kolejna skrzynka. Ogon zwyrodnialca. Czyli jak na razie same zwyklaki. No nie za ciekawie, niestety. Kolejna. No i mamy hero. Mamy hero, wulgarny jęzor kreatury. Spoko. Kolejna skrzyneczka. I mamy ogon zwyrodnialca. Kolejny. Kolejna skrzyneczka. Zainfekowana łuska. Przepraszam. No. Następna. I mamy ogon. Także możemy zrobić kolejną pospolitą skrzynkę za jakiś czas. Bo niestety, kurczę, mam niespłaconą pożyczkę XD. Ostatnie 3 skrzynki zostały. Uwaga. Mamy róg niechcianej obfitości. Drugi. Ostatnie dwie skrzynki. Odłamek rogu. I ostatnia skrzynka, uwaga. No i usmolone kopyto. No. Także to by było na tyle ze skrzynek. Mam nadzieję, że taki krótki odcineczek wam się spodobał. Jeszcze raz zostawcie łapkę w górę, subika. No i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Ronsia.